Cała, jak cały dzień mógł, cały dzień, no jak mógł trenować i robić to, co kocha i ma nagle iść do pracy i nie daj Boże na osiem czy dwanaście godzin siedzieć, nie wiem, przy biurku albo coś, potraficie sobie wyobrazić takie życie? Żeby siedzieć i chodzić do pracy, której nie lubicie i tak jak na pewno część z waszych rodziców wracać codziennie we frustracji, żyć tą pracą, ciągle problemy, problemy, problemy. Chcecie mieć takie życie? Jeżeli chcecie, to nic nie róbcie. I przeciętność osiągniecie od razu. Każdy się jakby rodzi przeciętny, ma to w gratisie. Jeżeli chcecie się stać wybitni, to musicie cały ten swój dzień zrobić plan, zadedykować. Każdy trening wychodzi z pełnym zaangażowaniem. Inaczej się nie da. To jest po prostu nierealne. Uważajcie, w co wierzycie. Uważajcie, co wierzycie za prawdę, za nieprawdę, za możliwe, co niemożliwe. Generalnie ludzie robią tak niesamowite rzeczy, że to się w pale nie mieści, ale to dlatego, że oni wierzą w siebie, działają, zapieprzają. I teraz każdy z was może się teraz zastanowić, ile rzeczy robi dodatkowo, żeby stać się wybitnym. Teraz każdego z was bym się zapytał, czy chcecie zarabiać miliony, czy chcecie grać w piłkę do końca życia, czy chcecie zasmakować tych wszystkich najfajniejszych rzeczy w życiu? Powiecie, tak, chcemy. Ale co robicie dodatkowo, żeby to zrobić? Gracie dwie, dwie godziny dziennie i myślicie, że co, że to wystarczy? To nie wystarczy. Dlaczego? Bo konkurencja jest za duża. Jeżeli chcecie osiągać wybitne rzeczy, musicie pracować więcej. Ale podstawą jest uwierzyć w to. Jeżeli będziecie normalni, nic w swoim życiu fenomenalnego nie osiągniecie. Nie ma takiej opcji. Zapomnijcie. Trzeba być nienormalnym, trzeba być innym. I teraz ta inność może się przejawiać w tym, że wasi koledzy idą na imprezę, a wy siedzicie w domu i uczycie się czegoś. Wasi koledzy rano wstają, zaspani, idą do szkoły, a wy rano robicie trening. To jest ta inność. To, że wy na przykład będziecie wierzyć w te marzenia i będziecie starali się je osiągnąć, a inni będą wam przycinać te skrzydła. Trzeba być innym, trzeba być nienormalnym. Jeżeli będziecie normalni, to gówno w swoim życiu osiągniecie. Nic. Także zdawajcie sobie z tego sprawę, że obsesja, bycie nienormalnym, to jest fundament dla wybitności. Wy musicie zakochać się w bólu. W bólu na treningu, w bólu rozciągania, w dyskomforcie. Wszystko, co jest, dysk- jest ogromnym dyskomfortem dla was, tam się dzieją rzeczy magiczne. Jeżeli wy będziecie działać tylko tam, gdzie jest wam fajnie i miło i przyjemnie, to wy nic w swoim życiu nie osiągniecie. Musicie sobie zdać z tego sprawę, że dopiero jak jest wam tragicznie, chcecie się poddać, dopiero wtedy warto zacząć zapieprzać. Także jak robicie brzuszki, co by to nie było, dopiero jak nie możecie,